No proszę, no proszę. Fabryka lodu, fabryka problemów. Policja.
Ósma, dziewiąta.
Game over. No i po taki widok tu przyszedłem. Lokalny przysmak od cukierni Hellowskiego. Świder pikantny. On nie jest taki pikantny, ale jest tak rewelacyjny, że codziennie tutaj wracamy, żeby sobie go spróbować. Jest to bardzo pulchna bułeczka, taka z zewnątrz przypomina trochę jak pizzerinkę, ale to nie jest pizzerinka. Bardzo nawilżona w środku, taka keczupowa, no mega, mega pyszne, pyszne i bardzo syte. Zawsze dobrze jest wejść tam, gdzie nie ciąga się na co dzień turystów. No, to jest Gdańsk, którego zdecydowanie w folderze dla turystów się nie zobaczy. A jeszcze swego czasu, parę lat temu, tak podobnie wyglądała wyspa Spichrzów. Teraz pięknie zrewitalizowana. I wszystko w tle, jak widać, jest w rewitalizacji, w budowie, więc za parę lat pewnie i tutaj będzie pięknie. Fabryka urody! Fabryka urody, strzyżenie, czesanie, farbowanie i tak dalej. Taka fabryka by się przydała tej okolicy.
Prawdziwa gwiazda polskiej motoryzacji w najbardziej dzielnej odmianie terenowej. Spogląda gwiazda na te pozostałości przeszłości. Czy coś z tych budynków jeszcze będzie? Ta klatka schodowa i ta wieżyczka są rewelacyjne. Przemysłowa okolica. Fabryka lodów. A tam fabryka problemów. Policja. No proszę, no proszę. Nauczka za niedokładne parkowanie. Leniwa jak kwoka kocica. Kici, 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 kici. No nawet jej się nie chce główki odwrócić. Ja nie dziwię się, jak w takich pięknych rejonach sobie wegetuje.
No pasek jest.
Tak dobrze widzita, to jest diabelski młyn.
Ale ona jakaś.
To diabelska kobieta. To jest jakiś stary znak dla żeglugi śródlądowej. No a tutaj jest ten młyn diabelski. Taka dosyć mało uczęszczana strona. Tam są wszystkie pozostałe jeszcze ruiny. No i ten młyn, z którym się wiąże pewna historia. Tutaj 2 lata temu swoją kobietę postanowiłem wziąć na romantyczny wieczór. Było już bardzo późno. Mówię, chodź kochanie, przejedziemy się tym diabelskim młynem do góry, zobaczymy nocny Gdańsk z góry. Ale zapomniałem, że moja kobieta ma lęk wysokości, ona tam więcej paniki narobiła w tej gondoli niż... Tak było? Tak było. Niemniej w tych zakamarkach zabudowy portowej, tej wewnątrz miejskiej, można ciągle znaleźć fajne klimaty. I to jest właśnie tak uroczo poprzeplatane. Budynki w rewitalizacji, budynki nierewitalizowane i budynki zupełnie nowe, które udają stare.
Ale to jest ta ściana zrobiona, to ładnie.
I co by nie mówić, to przecież wyspa Spichrzów, która znajduje się tam, która jest obecnie pięknie zrewitalizowana, odbudowana i pobudowana, że tak to określę, właśnie tak wyglądała jeszcze parę lat temu. Powolna rewitalizacja tych stron w końcu osiągnie końcowy cel.
Jezus ju! Cała ta okolica przesiana była nitką torów kolejowych. W wielu miejscach te tory jeszcze się nawet tutaj na tych wyspach znajdują. W tym miejscu ewidentnie zostały po prostu upamiętnione w sposób taki, a nie inny. I fajnie, że się pamięta o takich detalach, bo to jest bardzo miłe. Zabiło mi mocniej serce na widok tych malutkich skuterków. Kocham malutkie pojazdy, a te są takie urocze, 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 urocze. Tak samo jak i ta fura. Wspaniała fura. I tak się toczy tutaj powoli życie. Kra lodowa. I taki portowy nastrój to ja lubię. Jaki kontrast wobec tego, co jest po drugiej stronie. Nocą to wygląda dużo bardziej atrakcyjnie. A to są mury miejskie. Na to wygląda, tak? I proszę bardzo, Technikum Łączności, jaka wspaniała architektura. Proszę, jakie piękne bloki. Tu nowe budownictwo, budownictwo lat 30., lat PRL-u, a to jest najnowsze budownictwo przyszłości. Ciężki monoblok betonowy, wszystko odlane. Tak, to jest bunkier, masowy bunkier. Schron w sumie, w którym się obecnie znajduje klub. Klub Bunkier, a jakżeby inaczej, w bunkrze. Wiosna, idzie wiosna. No ten bunkier wygląda świetnie na tle tej zabudowy. Nietypowy napis, szanuj młodość, a jakże ważny. Troszkę frapuje mnie, co na tak wąskiej uliczce robi przystanek autobusowy. Ciężko mi sobie wyobrazić, żeby na tak wąskich, krętych uliczkach lawirował jakiś autobus. Znajdujemy się pod gmachem Poczty Polskiej, która była zaciekle broniona na początku II wojny światowej. Bardzo ładna forma architektury.
Znajdujemy się w świątyni, w której znajduje się grób Heweliusza. Świątynia ta spłonęła w 2006 roku, ale została na szczęście odbudowana. To jest upamiętnienie tych fatalnych chwil, kiedy w tej świątyni rozlegało się prawdziwe piekło. A tutaj jest zejście do krypt.
Ósma, dziewiąta, 10, 11, 12.
Skrzynia jak ze skarbem, a to skrzynia na ofiary. W takich miejscach zawsze warto wrzucić tą symboliczną choćby złotówkę. Ale świątynia idzie z biegiem czasu i można również ofiarę uiścić za pomocą karty zbliżeniowo lub zakupić którąś z pamiątek. I takie świątynie bardzo szanuję, gdzie można wejść po cichutku, zobaczyć, zwiedzić wszystko i wrzucić do skarbony tyle, ile się uważa, albo nic. A nie, że na wejściu od razu jest bilet, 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 bilet. Zauważyłem, że w Gdańsku zachowało się dużo takich kiosków typowych, czynnych, a my wchodzimy powoli w tą taką najbardziej znaną część. Baszta obok pięknej hali targowej. No to jest piękna architektura.
No, we Wrocławiu podobno jest, nie?
No, podobna do wrocławskiej. Uwielbiam takie smaczki. Podobnie jak we Wrocławiu, tak i w Gdańsku spotkamy tutaj mnóstwo różnych języków. Ludzie mówią oczywiście w językach wschodnich, ale i w języku niemieckim bardzo dużo osób mówi. Dużo ludzi mówi po angielsku i w różnych tam francuski mi się też zdarzył. Także jest to takie miejsce, gdzie bardzo dużo ludzi przyjeżdża połazić, powycieczkować. Nie tylko z Polski. No piękna taka portowa architektura i dźwięki budowy w tle. Piękne bursztyny. Generalnie ja uwielbiam takie budynki właśnie w stylu takiego średniowiecza. Jak jestem zachwycony Toruniem, tak samo jestem zachwycony tutaj Gdańskiem.
To jest rewelacyjna nazwa baru piwnego. Game Over. No, zdarzało mi się w życiu nieraz takie game over mieć w takich miejscach, ale to było lata temu.
Taka piękna, nie?
Piękna sztuka, jeden budynek taki szary, brzydki. A dlaczego? No bo tutaj skarbowe biuro jest. Na każdym roku mamy żabki, ale mała żabka jest tylko tutaj. Salon gier. Ja od lat w takim przybytku nie byłem. Ale czad. Całe kieszonkowe za dzieciaka potrafiłem w takim miejscu zostawić. Tradycyjnie Neptun strzeże okolicy. A w tych piwnicach są takie fajne, tam się schodzi, tu i tam. Tam się można zatracić wieczorem. <laughs> Świetne są tam knajpy podziemne. I teraz wszystkie okoliczne kościoły zaczęły bić na 12. Jest naprawdę dziwny nastrój. Tak parę dni tutaj krążąc, często spotykałem na tych uliczkach taką starowinkę, która sprzedawała kwiaty. Kup, chłopcze, kwiatuszka swojej pięknej pani. O, jak ta starowinka mi <laughs> się do gustu przypadła. Taka bidna, widać 80 ponad lat. I chodzi, i te kwiatki sprzedaje zakochanym parom.
Proszę sobie coś ciepłego kupić.
I z całego Gdańska mój ulubiony klimat się znajduje na tej właśnie uliczce. Jest po prostu, no, miazga. Szczególnie mi się podobają te gargulce, które przy opadach deszczu plują deszczówką. No, absolutny sztos. Ten gargulec jest paskudnie zmodyfikowany, ale rekompensuje to armata, która się <laughs> znajduje obok niego. <laughs> No i z tych dokowych, portowych okolic wyspa Spichrzowa, która została odbudowana lata temu. Kiedyś tutaj były same ruiny, to była wyspa ruin, teraz jest tutaj pięknie. Tam jest słynny żuraw. No i jeszcze wspaniały pomnik techniki, czyli statek Sołdek, na którym byłem, ale tam to bym mógł chodzić, nagrywać i opowiadać godzinami. Nie będziemy łazić tam, gdzie chodzą wszyscy. Taką puentą po prostu Do widzenia. <laughs> No po prostu jest cudowne miejsce. A po zapadnięciu zmroku to cię tutaj robi tak kozacko. To wszystko wtedy pokazuje swoje drugie oblicze i pomyśleć, że kiedyś tutaj było pełno targarzy, to była dokerska, pełna statków dzielnica, a dzisiaj jest to taka rekreacyjna dzielnica pełna turystów i szukających wrażeń i przygód. Podobało mi się, jak po zmroku tędy przechodziliśmy, jeden pan nie owijał bawełnę. Mówił: księciuniu, poratuj złotóweczką na browarka. <laughs> I łyżka dziegciu w tym wszystkim, w tej beczce miodu. Czy panowie muszą tak napierdzielać od samego rana? <laughs> Jeżeli jesteście z dziećmi albo ze swoimi kobietami, które kochają łasuchy, omijajcie szerokim łukiem ten sklep. Ten sklep ze słodkościami, bo... No ja tylko tak ostrzegam, omijajcie. Klasyka słowiańskiej kuchni, mniam, mniam. Rogatki, nasze się rogatki. No takie oświetlenie, sygnalizacja jak na rogatkach kolejowych, z tym, że tutaj nie ma torów kolejowych. <clears throat> Ale jest za to most zwodzony. I kiedy dołem przejeżdża jakiś większy pojazd, okręt, jacht, cokolwiek, statek, barka, to wtedy zapewne się te lampy zapalają, a dołem przepływa, tenże właśnie stwór wodny. <laughs> Co się ze mnie śmiejesz? O, pardon, jednak rogatki są. Jedna tu, a druga tu. Także można powiedzieć taka półkolejowa instalacja. Sztuka uliczna.
Ładne są zdjęcia jeszcze.
Różnego rodzaju. Ale jakby któremuś rodzicowi brakło, czy mężowi brakło pieniędzy, obok jest automat z pieniędzmi. <laughs> Na pochwałę zasługuje ukrycie tych wszystkich logo sklepowych, jak na przykład ta żabka jest taka subtelna.
Ładne te.
Przepiękny okaz bursztynu z zatopionym weń owadem. No i to jest stare miasto i główne miasto. Nie nowe miasto, tylko główne miasto. Mamunia, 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 bo z Kubusiem w piłkę grałem i żem księdzu szybkę wybił. Którą, synku? Tom. Oż ty skór. <laughs> Budynek tej katedry jest przepiękny. Katedra Mariacka bodajże. W Gdańsku. Tylko weź teraz to ogrzej. Ale to jest kunsztownie wykonane.
Fascynujące są te stare kamienice. I tak, mamy parter pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. I tam wysoko ktoś się musiał też wgramolić, bo się światło pali. No niesamowicie to wygląda, fajne miejsce. A czym tutaj się chłopak popisuje? I generalnie tak co 15 minut ktoś sobie gra na gitarze, albo na skrzypcach, albo pajacuje i zbiera sobie. I szanować takie coś. Ja bym miał drobne, to sam bym mu wrzucił. Gdyby ktoś się bawił tak przelotem w Gdańsku i by się znalazł pod Neptunem słynnym, to zawsze, zawsze będę polecać, żeby obejść sobie ten obszar, zajrzeć sobie oczywiście do żurawia, ale i wejść do jednej z piwniczek, a zwłaszcza do tej pod dworem Artusa, gdyż tam się znajduje wybitny klimat i wspaniały browar warzony na miejscu. Piechota. No, jak ktoś tak pięknie na skrzypcach gra, to się na ulicy marnuje. Albo właśnie uwydatnia swój talent. Tacy uliczni grajkowie to jest po prostu coś pięknego. Ty tam nie wchodzisz. Bo jak ty tam wejdziesz, to już nie wyjdziesz. Ale to jest faktycznie pomyślane fajnie. To jest sklep z cukierkami. Jak bierzesz to, co się tam opuszcza i bierzesz więcej, więcej, a...
No żelka, jest chęć na żelka.
Nie, ty tam nie idziesz. <laughs> A w Gdańsku, podobnie jak w Warszawie, w Krakowie czy na przykład Toruniu, znajdują się tereny forteczne. Za moimi plecami znajduje się więzienie, a tutaj są stare forty. Taka dosyć nieprzyjemna okolica, podobnie jak ulica Smutna w Łodzi. Chciałem ja to ciągnąć, ale uparła się. I tak to wygląda. To jest tylko fragment tego wszystkiego. Bo żeby to zdobyć całe, to trzeba by tam hen wysoko wejść. A mi się chyba nie chce. A tobie się chce wejść? Nie? O, jak słychać <laughs> po mojej zadyszce, tak, wtarabaniłem się na górę. Sam, bo już nie chciałem torturować swojej kochanej. <laughs> Mogłaby tego nie przeżyć. <laughs> Nie ukrywam, że wszedłem tutaj w zasadzie głównie dlatego, żeby zobaczyć widoki z góry na cały stary Gdańsk, aby ujrzeć w oddali te forty, te wielkie, sakralne budowle, ale przy okazji mogę zadowolić się wejściem do jednego z magazynów amunicyjnych i zaobserwować pracę jednej z makiet na przykład samolotu.
Tam mamy więzienie, chyba już nieczynne. Tu jest sąd, tam jest stare miasto Porty. I pięknie wiejący wiatr. No wspaniała wisienka na torcie, na zakończenie tej gdańskiej serii. I dokąd nas zawiezie ten tajemniczy, ceglany tunel? No to jest zagadka. Chyba do jakiejś placówki muzealnej, jak mniemam. To jest jakiś budynek. Spodziewałem się w sumie, spoglądając tą północną stronę, jakiegoś spektakularnego widoku na Zatokę Gdańską. A się trochę rozczarowałem. Na pocieszenie żuraw ze stoczni.
Księżyc w pełni. Gdyby nie jego światło, wpadające przez
No i po taki widok tu przyszedłem. Wspaniale jest. Tak z góry spojrzeć na to piękne miasto na koniec naszych tutaj obchodów, powiedzmy. <laughs> Obchodów tych terenów. Bajka. I to by było na tyle. I pamiętajcie, słońce zawsze świeci dla nas, tylko dla nas, a jest nas wielu. <laughs>